No widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać, jak Mateusz siedzi w basenie. Będzie losować co chwilę jakieś zadania, no i będzie... Nie może wyłazić po prostu z basenu. Dobra, zaczynamy. Mateusz już siedzi w basenie nawet już.
Siema, ja to dzisiaj wygrywam i mogę tutaj nawet być przez 2 godziny, więc daj takie.
No na pewno ty to wygrasz.
No zobaczysz, to jest łatwiutki dla mnie challenge.
Dobra, musi trafić tutaj tą piłką taką fajną, miękką. Ma 10 prób. Ej, mam już dla ciebie zadanie.
Jakie?
No zobaczysz. Dobra widzowie, to był oczywiście żart. Idziemy do domu. Tu jest mój dom. Tutaj bierzemy coś. A i zapomniałam wspomnieć, jak Mateusz zrobi zadanie, to będzie mieć nagrodę, a jak nie zrobi, to będzie mieć karę. Dobra. Ja będę stać przy stole i on będzie musiał trafić tą piłką. Ej, słuchaj, mam już dla ciebie zadanie.
Jakie?
Masz na to 20 prób.
Jakie?
Patrz. Będę tutaj... Tu jesteś. Będę tutaj stał. Będę tutaj stał i weź tam tą piłkę. Wiesz, którą. I będziesz musiał trafić zaraz na stół, tylko jeszcze coś dorobię.
Co?
Zaraz jeszcze będziesz musiał trafić na stół, tylko coś jeszcze dorobię.
Ale co, że ja będę musiał wejść?
Nie, piłką na stół musisz trafić. Już jest przygotowany, ja tu stoję. A ty bier piłkę i rzucaj.
Co?
Rzucaj.
Tu mam trafić?
No na stół albo na krzesło.
A przecież?
Pierwsza próba zmarnowana. I Mateusz trafi. Rzucaj. I no zaliczymy mu to, widzowie. Zaliczymy. Mateusz, nagroda.
Jaka?
Dostajesz materac do wody. Później ci go usuniemy do takiego fajnego.
Ale ja już go miałem od początku.
Nieważne. Dobra, idziemy. Robimy kolejne zadanie i nagroda. Sorry, że nie nagrałem dla was tak szybko tego, tą drugą serię rzucam rzecz na like. No bo nie miałem czasu po prostu. Dobra. Dobra. Ukryję taki cukierek tutaj. Musi go znaleźć. A później taki.
Dobra, idziemy. Mati!
Tak tam.
Wyłaź! Znaczy, tutaj zamknij oczy tutaj i się odwróć. Ja ci coś zrobię.
Tam były tik-taki, jak widziałem.
No, będą. Dobra. Będziesz musiał znaleźć najpierw cukierka takiego.
A dasz mi okulary?
No dobra, dam ci. Dam ci te, o te. Dobra, możesz już szukać cukierka.
A ja tymi nie umiem, one są chyba za małe nawet. Czekaj, zobaczę.
Dobra, Mateusz leci. Szuka, masz na to 2 minuty. 3, 2, 1. Nie znalazł jeszcze.
On jest pod wodą?
Tak.
Mam.
Dobra. Możesz, ale zaraz.
Okej.
To daj mi tego cukierka. Teraz tiktaka będziesz musiał znaleźć.
Jednego?
Tak.
O kurde, tak myślałem, że też tak będzie. Ale dobra, no spróbuję.
Dobra. Masz na to kilka minut, ale znajdziesz to w kilka sekund. Dobra, odwróć się. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Jeden tik-tak. Schowamy prawie w tym samym miejscu. Tam będzie. Mateusz, dawaj.
On
Zaczyna za 3, 2, 1. Dobra, wyruszył na poszukiwania.
On jest zanurzony?
Tak. Mateusz szuka. Ominął go. Dobra.
Tam nie widziałem? No dobra.
Dobra. Mateusz, czas mija, czas mija. Mati, podpowiem ci, ominąłeś go już.
Czyli okej.
Dobra. Czas mija. Ostatnia minuta zaraz będzie. Podpowiem ci, Mati, podpowiem ci w tych okolicach. Ma! Pokażę do kamerki.
Jest?
Ma tik-taka.
Widać? Dobra. Cukierek i tik-tak?
Cukierek. No, proszę. Wymyślam kolejne zadanie, a ty se jedz. Niech zgadnie, ile tu jest śrubokrętów. Mateusz, jesteś przygotowany? Jesteś przygotowany?
Tak.
Dobra, pierwsze, będziesz mieć pytania, 3 pytania.
Mhm.
Pierwsze pytanie, ile mam telefonów?
A łącznie z tymi Nokiami?
Nie powiem ci.
Ale nie wiem, czy te Nokie są twoje. Jak ty mi w ogóle nie gadasz tego, czy są twoje.
No dawaj, jedno możesz mieć źle.
No to daję 2.
Nie, wszystkie były moje Nokia. Drugie pytanie. Ile mój tata ma śrubokrętów w tym pudełku? 6, 8 czy 5?
Daję 5.
I o jedno się pomyliłeś.
Nie, chciałem dać.
6. Ile użyłeś dzisiaj ręcznika? Tutaj u nas. W ten dzień.
No raz.
2.
No to kiedy niby?
Jeszcze ten biały.
Ale ten i ten raz to było 2.
A, no tak.
Raz, bo ja miałem ten sam ręcznik.
Przepraszam widzowie, pomyliłem się. A, teraz będziesz mieć karę.
To po co ja odpowiadałem na to pytanie?
No, będziesz mieć karę albo ten.
A, łagodniejszą trochę.
Dobra. Co?
Łagodniejszą.
No.
No dobra.
Dobra. Oblej sobie ten materac cały. Ten.
O, to fajnie.
Cały szybciej! Widzowie nie mają całego popołudnia. I teraz właź na niego.
Nie.
Tak.
Przez ile?
Aż nie wrócę.
No, to ty pewnie już tam pewnie z 3 godziny.
Dobra.
Za mało.
Nie możesz ten. Będę tam patrzeć przez okno.
Dobra.
Widzowie też będą patrzeć, a jak go szukasz, tracisz jedno życie. Mateusz będzie mieć 3 życia. Jeszcze nie złaź. Dobra, mam dla ciebie zadanie kolejne.
Czekaj, bo mierzę stres na zegarku.
Widzowie nie mają całego popołudnia.
No dobra, no już.
Dobra, ile osób jest w klasie?
15.
Dobrze, ale jeszcze nie włazisz do wody.
Kurde, zimno.
No i dobrze. Widzowie, jak wbijemy na tym kanale 100 sub, to Mati musi wytrzymać 30 minut na materacu. Git. Dobra, wymyślamy dla niego kolejne zadanie. Ha, ha, ha. Dobra. Musi zjeść 2 kostki lodu bez skrzywienia się, powiedzmy. Ale to będą na razie takie mini. O, czekajcie. Dobra, idziemy.
Oła, przyczosnąc. Air, ruś. Mateusz! Co? Zaraz złazisz. Dobra. Ten.
Nie.
Musisz zjeść dwie kostki lodu.
Dobra, ale mogę zejść już.
Nie.
No to...
Przypłyń tu. Wycisnąć ci?
Dwie kostki?
Tak.
Dobra. Wyciśnij.
Mateusz zaczął. Jak to zjesz bez krzywienia nie możesz.
O!
To możesz zejść. Przepyszne, co nie?
Mhm, o! O!
No widzowie, to było skrzywienie, czy nie było?
O!
Umówiłem się, Mati, z widzami, tak? Jak biją na tym kanale 100 subów, będziesz na materacu przez 30 minut. <laughs> Tak! Więc widzowie, zróbcie please 100 subów.
O, Boże.
Dobra, Mati, możesz wejść do wody. Możesz się już krzywić, ale... Dobra, my idziemy. 10, 11 minut już dopiero minęło. Dobra, idziemy. Ja sobie też przy okazji zjem. A, zimne. Tam jest Mateusz. On będzie... To będzie lewa. Musi wypić to całe. To będzie Lipton. Wlejemy tam łyżkę bez wody. Oj, skrzywi się na pewno. Mateusz!
Siema.
Wybierasz prawa czy lewa?
O kurde, lewa.
Kurde, masz szczęście.
A to było na prawej?
Zaraz zobaczysz. Więc zaraz wracamy. Nie mogę przynieść obydwie, później ci powiem.